Witajcie, za chwilę rozpocznie się sesja Rady Warszawy. Rafał Trzaskowski przepycha kolanem strefę czystego transportu, czyli strefę wykluczenia. Dziesiątki mieszkańców protestuje, nie są wpuszczeni na sesję Rady Miasta.
Trzaskowski właśnie przepycha kolanem strefę czystego transportu w stolicy. Pod pretekstem troski o środowisko każe warszawiakom przesiąść się na rowery i Ubery. Samochodów ma nie być, a przynajmniej tych starszych. Te nowe, drogie, często nawet bardziej emisyjne auta spalinowe będą mogły jeździć dalej. W ten sposób Trzaskowski pozbędzie się z Warszawy nie spalin, ale korków. Dla wygody najbogatszych. To jest właśnie Warszawa dla wszystkich w wykonaniu Trzaskowskiego.